Witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj szybki poradnik o tym, jak uzupełnić toner w drukarce laserowej H P Neverstop Laser tysiąc dwieście W. Potrzebny będzie do tego nam toner uzupełniający. Mamy akurat taki o takim numerze. Dla ułatwienia potem jeszcze numer zapakowania. Pasuje do kilku poprzednich też modeli. Abyśmy mogli uzupełnić toner, potrzebujemy podnieść pokrywę skanera, odblokować wejście, ściągnąć zatyczkę oraz zawleczkę, włożyć w miejsce uzupełniania i przekręcić o sto osiemdziesiąt stopni. Zamknąć pojemnik, opuszczamy skaner i gotowe. Cały proces trwał kilka sekund. Jak widzimy, komunikat zniknął. Wcześniej było napisane plus jeden, czyli oznaczało to, że potrzebujemy jednego uzupełnienia. Zrobimy szybki druk. Także jak widać, wszystko ładnie na nowo drukuje. Dziękuję za uwagę. Jeśli film y, był potrzebny, okazał się potrzebny, także zapraszam do polubienia, do subskrypcji i zapraszam na kolejne filmiki.